Trenerze, za nami kolejny, trzeci już w tym tygodniu ligowy mecz. Z Białobrzegów przywozimy do Wikielca jeden punkt. Czy dużo, czy mało? Jak trener ocenia dzisiejsze spotkanie?
Przyjechaliśmy po trzy punkty, to na pewno i mocno wierzyłem i, i jestem przekonany, że byliśmy w stanie to dzisiaj e, zrobić. Mam bardzo duży niedosyt, bo uważam, że gdybyśmy poprawili się w kilku elementach, które gdzieś tam sobie omawiamy i, i wdrażamy w grę, to, to byśmy tutaj nie gonili wyniku, tylko byśmy po pierwszej połowie już prowadzili jeden czy dwa zero. Natomiast, natomiast trzeba sobie też powiedzieć szczerze, że nie zasłużyliśmy dzisiaj na trzy punkty, że, że rywal również stworzył kilka gdzieś tam przechwytów i, i kontr i, i ten wynik pewnie jest zasłużony i tutaj nie ma co się gdzieś oszukiwać i, i uważać, że, że byliśmy lepsi, bo uważam, że nie. Uważam, że ponownie kilka, kilka osób, kilka naszych bardzo ważnych ogniw nie zagrało na swoim optymalnym poziomie, a jeżeli tak się nie dzieje, no to, no to, no to po prostu, po prostu liga jest na tyle silna, że, że, że ciężko o takie pewne przekonywujące zwycięstwa. Cieszy jedynie to, że po raz kolejny goniąc wynik, do, dogonia, doganiamy go, że zmiennicy, że zmiennik trafia do bramki przeciwnika oraz fakt, że to najważniejsze, czyli że bezpośredni rywal w, w grze o utrzymanie tak naprawdę nie dogania nas, tak? Zachowujemy to, ten, tą odległość między nami a Pilicą i teraz trzeba, e, trzeba przeanalizować to spotkanie, przeanalizować spotkanie z Mławianką e, i, i, i dobrze przepracować kolejny tydzień, bo przed nami dwa, trzy bardzo trudne mecze ligowe i trzeba w każdym kolejnym meczu szukać tych punktów.
Dziękuję trenerze za ocenę meczu i czekamy na kolejne spotkanie.
Dziękuję bardzo.